Miniony rok, tak trudny dla wielu z nas, który postawił nasze życie na opak, pokazał nam dobitnie, że pewna epoka się już kończy, że nie ma powrotu do starego świata. I ta intuicja towarzyszyła myślicielom właściwie już w ciągu ostatnich kilku dekad. Rzeczywiście jesteśmy w momencie rozpadu starego świata i powolnego, mozolnego wykluwania się nowych pojęć, które mają zorganizować życie społeczne. Jesteśmy w międzyepoce, w okresie zawieszenia, w swoistym interregnum. I właśnie temu interregnum w różnych obszarach społecznym, kulturalnym, religijnym przyglądamy się w nowym, wiosennym numerze Więzi. W dziale społecznym wraz z Edwinem Bendykiem, Markiem Migalskim i Moniką Rudaś-Grodzką zastanawiamy się, jak można śpiewać chórem w polifonicznym świecie, w świecie pluralistycznym, w którym jest tak dużo różnych wartości, jak można budować nowy ład instytucjonalny. Mierzymy się również w, z największym, wydaje się, wyzwaniem najbliższych dekad, czyli z kryzysem klimatycznym. O tym, w jaki sposób my możemy walczyć z ociepleniem klimatu, w tym numerze opowiada doktor Magdalena Budziszewska z Uniwersytetu Warszawskiego. W dziale kulturalnym przyglądamy się temu, jak wyglądają praktyki kulturowe Polaków, o czym pisze profesor Tomasz Szlendak, ale także wraz z profesor Dorotą Zdunkiewicz-Jedynak patrzymy, jak zmieniają się nasze normy językowe. W dziale religijnym przyglądamy się zmianie, która musi się dokonać, ponieważ Kościół w tej chwili, jak twierdzi Sebastian Duda, jest w najgłębszym kryzysie od czasów reformacji. Rzecz wymaga sporej odwagi, ponieważ Sebastian Duda postuluje, że powinniśmy, szukając przestrzeni do zmian, zejść bardzo głęboko na poziom doktrynalny i przyjrzeć się temu, co musimy zmienić u samych fundamentów chrześcijaństwa, w samych podstawach tego, w, w co wierzymy. Kroki, jakie możemy podjąć, wskazuje też profesor Piotr Gutowski w swoim tekście w dziale religijnym. Ale oczywiście poza głównymi działami mamy też mnóstwo innych dobrych treści. Natalia Bryżko-Zapór pisze o doświadczeniu pandemii w krajach Europy Wschodniej. José Casanova, znany socjolog religii, opisuje formy bezreligijności, a ksiądz Mirosław Tykwer w swojej recenzji książki dominikanina Jarosława Kupczaka stawia brawurowe pytanie, czy rację ma papież Franciszek, czy rację ma ojciec Kupczak. To i dużo, dużo więcej dobrych treści znajdą Państwo w nowym numerze Więzi. Polecam.